Witam. Dzisiaj króciutko podsumowanie eksploatacji pieca Ogniwo eko Plus Plus szesnaście kilowatów po miesiącu pracy, dokładnie miesiącu, miesiąc i dwa dni. W zasadzie to nie ma o czym gadać, piec pracuje na razie tylko na wodę, w miarę stabilnie, czysto, chociaż troszeczkę jakiegoś pyłu jest tutaj, ale to jest, to jest nic, to jest zero. Generalnie z przezorności po dwóch tygodniach opróżniłem szufladę z popiołem. Szuflada po dwóch tygodniach była do połowy wypełniona popiołem. Spróbuję go otworzyć, aczkolwiek teraz jest nadmuch włączony. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Tak wygląda popiół. Delikatny jakiś taki żużelek. Nie są to jakieś spieki, nie jest to jakaś szlaka. Czysty popiół. Ładnie przepalone, zero niedopalonego węgla. Wszystko to jest kruche. Można powiedzieć, że pali się to dobrze. Czy to zasługa pieca, czy opału? Trudno powiedzieć. Opał, przypomnę, karlik z P G G dwadzieścia sześć megajouli. No, wyłączyła się dmuchawa. Zobaczymy, jak to wygląda w środku. Delikatny płomień zostaje. Później to przygasa, w ogóle nie widać ani żaru, ani płomienia. Ścianki czyste. Przed chwilą tutaj hakiem drapałem w zero. Zero popiołu. Sadzy. Jakiegoś osmolenia. To, co mówiłem wcześniej, fajne jest to przy tych drzwiczkach, że po otwarciu tych drzwiczek no nie wysypuje się ten syf, tylko zostaje na tej krawędzi obudowy tego pieca. A jeszcze zobaczymy tu. O, tu lepiej widać, jak ten syfek tu zostaje. To jest później do zdmuchnięcia. Generalnie jest czysto. Blachy czyste, jakieś tam drobne osadzenia są. Na górze jest osadzenie, przed chwilą to sprawdzałem, ale to jest płyta szamotowa, więc tam może akurat być coś, bo to nie wpływa na wymianę ciepła specjalnie.
Sam wymiennik po miesiącu od części zewnętrznej wygląda w taki sposób. No, ruszając tymi pokrętłami góra-dół, wydostaje się odrobinka. Nie jest to sadza, to jest dosłownie pył, mąka pod odkurzacz. Generalnie w ciągu tego miesiąca mm, eksploatacji piec spalił sto dziesięć kilogramów węgla i zużył prądu, nie będę mówił w watach, ale generalnie za sześć pięćdziesiąt złotych. Tyle kosztuje eksploatacja kotła przy moim ekogroszku tylko i wyłącznie na ciepłą wodę. Dużo, troszkę mniej niż na prądzie, ale woda jest dużo, dużo cieplejsza. Bo na prądzie jednak trochę był ten, była ta temperatura przykręcona. Dodatkowo wczoraj odpaliłem, uruchomiłem sobie zasilacz awaryjny, ponieważ wystraszyły mnie te przerwy prądu, ale piec sobie radził, nawet przy półtora godzinnej przerwie prądu. Natomiast w przypadku okresu zimowego, kiedy będzie działać pompa i ogrzewanie na grzejniki, może to być kłopotliwe. Dlatego zakupiłem sobie taki zasilacz z Volta Sinus Pro osiemset, generalnie pięćset watów mocy plus akumulator sto amperogodzin. Do tego drobny, prosty, prymitywny stojaczek. I od wczoraj to pracuje bardzo fajnie. Jest dużo materiału na ten temat w internecie, więc nie będę opowiadał. Generalnie zanik prądu, który testowałem przez wyciągnięcie wtyczki. W ogóle sterownik tego nie widzi, nawet na wykresie nie widzi, że była jakakolwiek przerwa. cztery milisekundy to nic tu. Ani pompki nie mrugły, ani sterownik nie mrugnął. Dobre, dobre rozwiązanie. Oczywiście trzeba się liczyć z tym, że przy tak zwanym w cudzysłowie biegu jałowym dwadzieścia watów to urządzenie pobiera. Trzeba sobie to doliczyć do potencjalnych kosztów eksploatacji, ale na pewno jest to dobre do pieców z podajnikiem i do pieców gazowych, które przy dłuższej przerwie prądu mogą mieć problem z tym, żeby sobie poradzić.
Zasilacz czy ta przetwornica jest fajna, bo ona jest zarówno do zasilania sieciowego, jak i przystosowana pod panele fotowoltaiczne. Cóż tu więcej powiedzieć. Na razie chyba tyle. Zrobimy sobie podsumowanie gdzieś może w grudniu. Jak odpalimy samo centralne, zobaczymy wtedy, jak to się będzie sprawować. Na razie tyle. Dzięki.